W ubiegły czwartek do konsultacji publicznych i międzyresortowych skierowano projekt nowelizacji ustawy refundacyjnej. Mówiło się o nim już od kilku miesięcy i zyskał nawet dość nietypowy pseudonim, można powiedzieć. To SZNUR. Szeroka nowelizacja ustawy refundacyjnej. Przewiduje on łącznie ponad 100 zmian w ustawie refundacyjnej i innych ustawach związanych z funkcjonowaniem rynku farmaceutycznego. 30 z tych zmian ma charakter zmian deregulacyjnych. Z perspektywy rynku aptecznego zdecydowanie najważniejsze są propozycje zmian w recepturze aptecznej. Resort zdrowia nie ukrywa, że chce w ten sposób jeszcze bardziej uszczelnić system refundacji receptury. Dobrą wiadomością jest podniesienie limitu finansowania surowców wykorzystywanych w recepturze aptecznej. Obecnie jest on ustalany na poziomie 15 percentyla rozchodu cen danego surowca. Pułap ten ma być podniesiony do 25 percentyla. Resort zdrowia limitami chce też objąć te elementy receptury, których do tej pory one nie dotyczyły. Chodzi o utensylia, ale też opakowania do leków recepturowych. Prawdziwą rewolucją jest jednak propozycja stworzenia receptariusza. Miałyby w nim znaleźć się konkretne składy leków recepturowych podlegających refundacji. Resort zdrowia twierdzi, że to ułatwiłoby przepisywanie leków recepturowych mniej doświadczonym w tym lekarzom. W środowisku farmaceutycznym pojawiają się jednak głosy, że utrudni to indywidualizację terapii lekami recepturowymi.